Samochód, dobry samochód to jest taki, co sam jeździ. Nieraz widzicie, cała rodzina pcha samochód, teściu za kierownicą, prawda? Jadą z Oruni do Wejherowa. Zepsuty samochód, jak to żałośnie wygląda, albo ciągnie, traktor ciągnie Mercedesa. Mówimy, co to za samochód, że go traktor musi ciągnąć. Zwróćcie uwagę, ludzie dzisiaj mają kłopoty z życiem, czyli sami z siebie się nie ruszają. Młodzież robi imprezę. Robimy imprezę, jest wolna chata? Jest. Dobra, to co robimy? Ile kupujemy? No, czekaj, ilu nas będzie? dwa, dwa, cztery, sześć, osiem, dwa. Trzy browary na głowę, dwie amfetaminy. Dobra, to na trzech browarach i dwóch, trzech amfetaminach dojedziemy do rana. Ale jakby ktoś powiedział, dobra, a zrobimy imprezę bez gorzały, bez żadnych prochów? Co się żartuje? No jak bez, bez gorzały? Przecież mi opowiadały harcerki przedwojenne, starsze pani. Przed wojną była impreza harcerska. Do rana myśmy tak wariowali, tańczyli, walili, że na antypodach pewnie ludziom kapelusze. I nikt nie pomyślał o kropli alkoholu. Po co? Kurczę, po co? Myśmy się tarzali ze śmiechu bez gorzały. A dzisiaj gimnazjaliści, to co, flaszeczkę? Flaszeczkę robimy jakąś? Proszę zwrócić uwagę, dzisiaj ludzie mają kłopoty z życiem. Może nie wy, jesteście młodzi, napęd jest duży.